Dzisiaj, czyli 3 lutego 2012 roku, odnotowaliśmy rekordową minusową temperaturę tej zimy. Minus 26 stopni przy powierzchni gruntu.
I to jest rekordowa temperatura tej zimy.
Jak dotychczas to rekordowa.
Ostatni raz tak niską temperaturę zanotowano w Mławie pod koniec lat 70. Wówczas słupek rtęci spadł 31 stopni poniżej zera.
Poniżej 30 stopni, nawet 31 do 33 stopni poniżej zera.
Tak, tak, pamiętam. Nawet po minus ponad 30 było. Tak.
I co wtedy chyba się w ogóle z domu nie wychodziło.
No nie, wtedy nie. I dzieci się nie wypuszczało i z domu się nie wychodziło. Ale niech pan nie, może nie. <laughs>
Do tej pory zima nas rozpieszczała. Teraz trzeba honorowo stawić jej czoła. Jakie sposoby na zimę mają mławianie?
Dużo tłuszczu troszkę jest, więc starczy.
Jak się przygotowuję? No cóż, na cebulkę się ubieram, gorąca herbata, no i w drogę.
I to wystarczy?
Dla mnie wystarczy. I ciepłe skarpety.
Przede wszystkim przed wyjściem z domu gorąca herbata z cytryną i to wystarcza.
I wystarczy. A pan jako rowerzysta nie obawia się, że mogą pana na przykład opony zamarznąć?
Raczej nie, nie mam takiego problemu z oponami moimi, także.
Ale na pewno prowadząc rower zimą jest dużo trudniej niż idąc pieszo.
Tak, dużo trudniej, ponieważ śnieg troszkę utrudnia prowadzenie roweru, no ale ogólnie nie jest źle. Człowiek się rozgrzewa przy tym jeszcze.
Czyli pan ma takie optymistyczne podejście do życia.
O tak, i polecam jazdę rowerem nawet zimą.
A dobrze, dobrze, dobrze.
Teraz. Ale co pan robi, żeby nie zmarznąć?
Chodzę po mieście.
Rozgrzewa się.
Tak, tak, tak. Rozgrzewam się.
A co by pan jeszcze zrobił, żeby panu było cieplej?
No co? Wiem, co tam.
Czy panu takie mrozy przeszkadzają?
Mnie tam nie przeszkadzają.
Ciepła kurtka.
To jest podstawa.
Tak.
A buty? Jakie buty?
Zimowe.
Ja nie wytrwam, także.
Ale pani ma jakiś swój sposób na przykład ubrać się ciepło, czy jakiś element bielizny lub element...
Tak, oczywiście, jak najwięcej po prostu na siebie i tylko tyle. Rajstopy przede wszystkim, no nie wiem, podkoszulki, to co mogę polecić, nic poza tym.
A czy przed wyjściem na przykład dogrzewa się pani dodatkowo jakąś herbatą albo...
Oczywiście z cytryną, niby mówią, że cytryna nie, bo to owoc i wychładza, ale jednak z cytryną herbata także podstawa.
Czyli sprawdzone takie tradycyjne metody.
Tradycyjne metody, także nic poza tym.
Na pewno zakładam ciepłe ubranie. Staram się jak najmniej jednak wychodzić z domu w takie mrozy. Ale przede wszystkim to ciepłe ubranie.
Mhm. A czy taka zima ci się podoba? Czy dobrze ją znosisz?
Znaczy zima zawsze jest potrzebna, fajnie jest wyjść śniegiem się porzucać, no ale zawsze lato cieszy.
Gorąca herbata z cytryną nie zawsze pomaga. W tak ekstremalnych warunkach warto dodatkowo zregenerować siły. Od 1 lutego Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Mławie przygotowuje gorącą zupę dla osób, którym tę zimę ciężko przetrwać. Posiłek wydawany jest codziennie od 12:30 do 13:30 przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Mławie.
Wychodził, chciałabym bardzo, żeby... No już? No już idziemy, już. Zaraz rękawiczki tylko założę. Serdecznie dziękuję, naprawdę.
Krajowi synoptycy zapowiadają powrót łagodnej zimy. Mławianie jednak o odwilży mogą na razie zapomnieć. Czy możemy się spodziewać poprawy pogody?
Możemy się spodziewać, ale tylko krótkochwilowej. Być może, że na początku przyszłego tygodnia, ale dalej będą mrozy.